Cześć, ja nazywam się Piotrek, jestem kucharzem Respo i dziś zabiorę Cię w podróż po świecie włoskich smaków. Pokażę Ci, jak przyrządzić pinsę oraz jak zrobić ciasto na pełnoziarnistą pizzę. Dzisiaj skorzystamy z gotowej pinsy. Jaka jest różnica między pinsą a pizzą? Pierwszym, co rzuca się w oczy, jest oczywiście kształt. Pinsa ma podłużny, owalny kształt, a pizza, jak wiemy, jest okrągła. Kolejną różnicą jest proces przygotowania ciasta. Klasyczna pizza zrobiona jest z mąki pszennej typu 00. Oznacza to, że mąka jest bardzo mocno oczyszczona i zawiera dużą ilość glutenu. Dzięki temu ciasto na pizzę łatwo się rozciąga i nie rozwala się. Pinsa zrobiona jest z trzech rodzajów mąki: z mąki pszennej, ryżowej i sojowej. Warto tutaj zwrócić uwagę na mąkę sojową, ponieważ jest to bardzo niepopularny produkt. Mąkę sojową pozyskujemy oczywiście ze zmielonych ziaren soi. Dobrze wchłania wodę i ma silne właściwości wiążące. Dlatego też nadaje się do zagęszczania zup, sosów, a w kuchni wegańskiej stosuje się ją jako zamiennik jajek. Kolejną różnicą, jeżeli chodzi o ciasto, jest czas wyrastania. Oryginalne ciasto na pizzę wyrasta około 24 godziny, natomiast ciasto na pinsę potrzebuje aż 72 godziny. Jak widzicie, proces tworzenia ciasta jest dość czasochłonny, dlatego warto skorzystać z gotowej pinsy, tak jak my dzisiaj. Oryginalna pinsa różni się jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą. Jest to pizza bianca, czyli tak zwana biała pizza. Używamy do niej białego sosu, najczęściej ze śmietany. My dzisiaj trochę poszalejemy i zrobimy pinsę z popularnymi składnikami, takimi jak do pizzy, czyli z sosem pomidorowym i mozzarellą. Do naszej pinsy użyjemy dosłownie kilku składników. Na początek passata pomidorowa, smarujemy nasz placek. Następnie mozzarella, taka mozzarella w kulce, możemy ją sobie porwać. Następnie pomidorki, możemy pokroić w plasterki. Na koniec odrobina soli, pieprzu. Nasza pinsa jest już gotowa, żeby wsadzić ją do pieca. Piec rozgrzewamy do 250 lub 270 stopni i wkładamy ją na około 5-6 minut. Po wyjęciu z pieca dodajemy jeszcze świeżą rukolę. Teraz naszą pinsę możemy pokroić. Powinna pięknie chrupać, dokładnie tak jak nasza. I możemy wyłożyć kawałek na talerz. I nasza pinsa jest gotowa.
W Respo odchudziliśmy Polaków o ponad 500 000 kilogramów. Tobie też pomożemy.
Spersonalizowany jadłospis w aplikacji. Jesz tylko to, co lubisz. Stały kontakt z dyplomowanym dietetykiem. Wymarzona sylwetka na zawsze, bez efektu jojo.
No to spróbujmy teraz zrobić ciasto samodzielnie z mąki pełnoziarnistej. Do przygotowania będziemy potrzebowali mąkę pełnoziarnistą, drożdże, sól, odrobinę cukru, oliwę z oliwek i ciepłą wodę. Do naczynia do miksowania dodajemy naszą mąkę pełnoziarnistą.
Następnie drożdże. Ja użyję suchych drożdży, można oczywiście użyć świeżych, ale trzeba je odpowiednio przeliczyć. Można spokojnie skorzystać sobie z kalkulatora online i przeliczyć suche drożdże na świeże drożdże. Żeby pomóc aktywować się drożdżom, dodajemy jeszcze cukier, sól, oliwa z oliwek i bardzo ważne, żeby woda była ciepła. Z tej ilości składników powinno nam wyjść około 2 pizze. Teraz wszystko mieszamy. Jeżeli nie mamy miksera, możemy pokusić się, aby zrobić to ręcznie, ale jest to dużo trudniejsze. Zamykamy. Ciasto wyrabiamy do momentu, aż odejdzie nam od ścianek miski. Później będziemy je wyjmować i jeszcze je ręcznie ugniatać. Nasze ciasto wyciągamy z miski na blat. Jeżeli ciasto jest zbyt mokre i klei się do ręki, możemy podsypać delikatnie mąką. Następnie wyrabiamy ciasto, mocno przyciskając ręką, tak aby ciasto nam się napowietrzyło. I na koniec robimy kulkę w ten sposób. Podkładamy ręce pod ciasto i przesuwamy do siebie. I tak kilka razy, aż ciasto zrobi się prężyste. Teraz naszą kulkę przerzucamy do miski, przykrywamy ściereczką i odkładamy na godzinę w ciepłe miejsce. Ciasto już nam wyrosło. Teraz musimy je ponownie wyrobić i podzielić na części. Już teraz blat podsypujemy mąką, delikatnie wyciągamy. Ciasto jest miękkie i delikatne, więc nie wyrabiamy go już długo. Dosłownie kilka razy. Dzielimy je na pół. Tworzymy kulkę podobnie jak wcześniej, dużą naszą kulkę. I ponownie odkładamy do wyrośnięcia, tym razem na 15 minut. I tak samo do miski, przykrywamy ściereczką i na 15 minut odkładamy na bok. Nasze ciasto jest już gotowe, pięknie nam wyrosło. Teraz ponownie podsypujemy blat mąką, delikatnie wyciągamy ciasto na blat. Możemy podsypać jeszcze z góry i teraz już ciasto nie wyrabiamy, tylko staramy się nadać mu kształt, rozciągnąć je. Można to robić w ten sposób dłonią, tak jest najłatwiej, wtedy ciasto nam się nie rozwali, lub rozciągać w ten sposób. Jeżeli się klei, można delikatnie podsypać mąką. Następnie na blaszkę też odrobinę mąki i przenosimy nasze ciasto na blaszkę. Tutaj nadajemy ostateczny kształt. I na tak przygotowane ciasto dodajemy dodatki. Tym razem do naszego sosu, czyli do pasaty, dodamy zioła, bazylię i oregano. Wymieszamy. Odrobina soli, pieprzu. Teraz naszą pizzę smarujemy sosem. Pomidorki. Możemy pokroić plasterki.
Na koniec dodajemy jeszcze szynkę parmeńską. W międzyczasie rozgrzewamy piec do 250 stopni. Jeżeli macie możliwość rozgrzać do 270, będzie jeszcze lepiej. I wkładamy naszą pizzę do pieca na 4-5 minut. Na koniec jeszcze dodamy świeżą bazylię. Jeden kawałek wykładamy na talerz. I nasza pizza gotowa. Jak widzisz, domowa pizza może być bardzo fajnym dodatkiem na diecie. Możesz ją bardzo szybko przygotować w domu i dodać ulubione dodatki. Daj znać w komentarzu, czy wolisz pinsę, czy pizzę. I koniecznie zasubskrybuj nasz kanał po więcej zdrowych przepisów. Cześć!